Cześć, witajcie, Rydzu z tej strony. Dzisiaj sobie otworzymy nowość na moim kanale. Jest to multipack z Europa League, Champions League i Europa Konfederacji z match attax sezon 2021-2022. Zestaw zawiera 30 kart, w tym jedna karta z limitowanej edycji. I w środku chyba są trzy, tak, trzy saszetki. W jednej saszetce będzie limitka. Zobaczymy, co trafimy. O, coś ciężko otworzyć. Muszę to mamy, na bok odłożymy. Mamy trzy saszetki. Tu będzie limitka, to sobie zostawimy na sam koniec. No i zobaczymy, co się uda trafić. To jest dla mnie nowość, pierwszy raz otwieram tą edycję. Jak one będą? Chyba jakoś, może tak zrobimy. Jest tak. Muriel, Zaniolo, Demme. One jakieś fajne, jakby grubsze te karty były. Illarramendi, Sergio Aguero, Waldschmidt, Benrahma, Pereira. I mamy pierwszą specjalną, jest to Defensive Warrior Diego Carlos. Druga to jest Allrounder Tielemans. I proszę, mamy Klub 100 Van Dijk. O, coś się nie chce sfokusować. I tutaj mamy, co to jest? Master and Prince, Jarmolenko i Bowen. No nawet fajne te karty są, nie powiem. Ale z tego co wiem, co oglądałem filmiki, to będzie bardzo ciężko zebrać tą edycję. No ja raczej będę chciał zbierać całą, także zobaczymy. Jest tak, Marc Roca, Tadic, Poulsen, Tello, Guerreiro, Paris, Maguire, Hudson Odi. Pierwsza specjalna jest Goal Machine Harry Kane. Może Zrobimy Next Gen Fofana. Tutaj mamy Signature Styles Alphonso Davies. No fajne te karty są naprawdę. I tutaj mamy forward. Co to jest Hertige? Telo, Christian Telo. No, naprawdę ciekawie wyglądają te karty. I tutaj będziemy mieli z limitką. Tylko teraz nie wiem, gdzie ona będzie. No nie, zaryzykujemy. I mamy tak: Olmo, Di Maria, Dahoud, Greenwood, Man of the Match Carvalho i jest Limited Edition David Silva. No, moja pierwsza limitka z tej serii. I mamy jeszcze logo Milanu. No super, super, no fajnie się zapowiada. No raczej będę zbierał. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć.